Dobra, rodzice, jest fajnie. Docenimy was.
Yo. Um, witajcie serdecznie. Dzisiaj w kolejnym odcinku będziemy poruszały tematy, które nas osobiście dotykają, e, które są akurat teraz dosyć przyjemne, bo też poruszamy czasami treści, które są mało przyjemne, które nas denerwują, e, złoszczą i wywołują też gniew. E, natomiast dzisiejszy temat jest strasznie miły, przyjemny i fajny i mega.
Mega pozytywny.
Jaki jest bardzo fajny i łatwy sposób na spędzenie miłego popołudnia z dzieckiem, czy też z dziećmi, czy też z małżonkiem, współmałżonkiem. E, mamy bardzo, bardzo fajny, prosty sposób.
No właśnie, który będzie łączyć wszystkich członków rodziny w tym, żeby troszkę tych, tych więzi było między nami, żeby trochę je popogłębiać. No właśnie, co takiego? Po prostu można łatwym sposobem pójść i wziąć sobie albumy ze zdjęciami.
Albo tablet lub laptopa, <laughs> bo w moim przypadku tak to wygląda.
No właśnie.
<laughs>
Chociaż ja chyba bym zachęcała do tego, żeby co jakiś czas zrobić druk. No właśnie.
Ania, proszę cię, nie zrobię pięciu tysięcy odbitek teraz, bo, bo się nie da.
No masz, rzeczywiście jest, jest w tym trochę racji, że trzymanie takiej ilości zdjęć jest, jest problematyczne. Chociaż ja też obserwuję swoje dzieciaki, które lubią oglądać zdjęcia nie te na komputerze, ale te, które są powtykane w albumy. Bo mm, biorą je sobie wtedy, kiedy, kiedy mogą, nie muszą być zobligowane do włączania jakiegokolwiek sprzętu, pytania się, a hasło, a to, a śmo. Tylko jest to, jest to szybka taka chwila. No właśnie, ale czy to będzie nośnik elektroniczny, czy to będzie prawdziwe, wydrukowane zdjęcie, to, to zupełnie jest drugorzędna sprawa. A pierwszorzędna jest to, że poprzez oglądanie zdjęć możemy sobie zacieśniać więzi, opowiadać sobie o tym, jak kiedyś było. Zdjęcia są takim łącznikiem przeszłości z teraźniejszością, z tym, co teraz jest. I warto jest sięgnąć do wspomnień i szczególnie do tych chwil, które spędziliśmy razem, kiedy dzieci były małe. Moje dzieci na przykład uwielbiały i dociekały zdjęć, kiedy byłam w ciąży, bo chciały oglądać, jak to było, kiedy ja byłam z brzuchem, bo to przecież niemożliwe. Tak im się oczywiście to wydaje. I takie oglądanie zdjęć ma jeszcze wiele różnych aspektów.
No bardzo dużo. Przede wszystkim fajne jest takie budowanie też koncentracji dziecka, tak? Bo ono musi zasiąść, posłuchać, popatrzeć. Znaczy musi, chce, często chce. Natomiast to, jaką my zrobimy wokół tego atmosferę, jak będziemy fajnie opowiadać o, o, o nasze wspomnienia z, z danych momentów, to ma dużą wartość właśnie taką emocjonalną i, i naprawdę bardzo pozytywny wpływ na naszą rodzinę. Fajne jest też to, że podczas oglądania zdjęć możemy Też gdzieś taki walor edukacyjny w to wpleść. Kiedy byliśmy gdzieś na wycieczce za granicą, możemy wziąć mapę, przypomnieć sobie, gdzie ta miejscowość leży, czy to jest Paryż, czy, czy, czy Londyn, czy jakaś miejscowość nadmorska. Możemy to odszukać wspólnie, policzyć kilometry, po, pomyśleć, ile czasu tam jechaliśmy, czy to był lot trzygodzinny, czy może jazda samochodem przez dwa dni. Jakby bardzo, bardzo dużo różnych aspektów możemy wpleść w oglądanie tych zdjęć. Ale też bardzo fajnym, bardzo fajną rzeczą podczas tego oglądania jest to, że dziecko buduje sobie swój obraz na takiej dużej przestrzeni czasu, czyli jak wyglądałem, co robiłem i jaki byłem, jak miałem dwa latka, roczek, jak wyglądałem, jak miałem cztery lata, jak już chodziłem do przedszkola i jak, jak wyglądałem na tych zdjęciach z, najczęściej z przedstawień robionych dla rodziców. Później jak już była, jak już był początek szkoły, jak wyglądałem, jakie miałem włosy, jakie miałem okularki, jak się ubierałem i tak dalej, i tak dalej. Więc dziecko buduje też swoją tożsamość, samoświadomość. Ma też jakiś obraz siebie, czuje się spójny. Ja to ja. Ten, ta osoba, którą widzę na zdjęciu, to jestem ja. Taki byłem, teraz jestem inny. Dla dzieciaków, zwłaszcza tych mniejszych, które mają trzy latka, taka świadomość, one często mówią, że jak byłem mały, to, to, to coś tam, tak? No, duży teraz też nie jest, ale, ale dla nich ta odległość czasu jest ogromna, tak? Tak jakby godziny to są, to są dla nich wręcz dni.
I, i bardzo abstrakcyjna.
Tak, to jest, to jest bardzo, bardzo abstrakcyjne pojęcie, więc takie dzieci jak widzą siebie jako niemowlaczka, takiego leżącego, leżącego w łóżeczku czy w wózeczku, to mają poczucie, że to były w ogóle lata świetlne e, kiedyś tam i, i są takie dumne z siebie, że są już <laughs> w tym wieku, w którym są.
Mhm. Dokładnie tak.
Słuchajcie, serdecznie Was zachęcamy do wspólnego oglądania zdjęć, do wspólnych wspominków. Budujcie w ten sposób więzi, spędzajcie ze sobą w ten sposób czas. Na pewno będziecie, będzie z tego dużo fajnych profitów, zabawy, śmiechu i, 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 i wspomnień.
Ale też może mogą być pewne wzruszenia, bo przecież na zdjęciach będą osoby też, których już z nami nie ma.
Oczywiście, że tak.
Więc to też może skłonić nas do pewnych refleksji. No, no, rzeczywiście już same zdjęcia ciągną temat za tematem, ale i refleksja, i, i właśnie to budowanie takiej tożsamości no jest na wagę złota.
Mhm.
Także dziękujemy Wam bardzo.
Także do, do, do działania, słuchajcie.
Chciałyśmy docenić rodziców, którzy już wpadli na ten pomysł, żeby z dziećmi oglądać zdjęcia. Prosimy o to, żebyście polubili nasz fanpage Relateka na Facebooku i subskrybowali kanał na YouTubie, żeby nic tutaj Wam nie uciekło ważnego, a przecież te filmy są bardzo ważne.
I subskrybujcie i YouTube.
Do zobaczenia.
Się, cześć.
Pa!